Witajcie, dzisiaj taki trochę inny vlog. Sezon może się zakończył na prace polowe, ale w gospodarstwie niekoniecznie. Pewnie zastanawiacie się, gdzie jesteśmy, a właśnie tutaj taką krótką, ciekawą historię Wam pokażę. Otóż moja e, chęć, powiedzmy, rozwoju, nie mówiąc brzydko chciwość, doprowadziła mnie do takiego momentu, że po prostu nie mieści mi się już bydło na gospodarstwie i chociaż na zimę muszę znaleźć odrobinę lokum, żeby uluźnić. No bo tak to jest, że te zwierzątka rosną, więcej miejsca zajmują, e, coraz ich tam przybywa. No i generalnie zrobiło się ciasno. Tutaj jestem u teścia na gospodarstwie. Ma taki budynek inwentarski, e, wolny. Nie ma tu już bydła. Tutaj kiedyś stały byki, wcześniej jałówki, później byki. No i teraz stoi pusto. Jak widać, tutaj jest bezściołowo. Tutaj część rusztów już była zdjęta. Ciemno jest, nie widać. No, ale generalnie tutaj ten gęsty kit był wybrany. I zostało to, co zostało. Ogólnie tutaj trzeba wszystko posprzątać, wybielić i będzie tutaj budynek gotowy na przyjęcie chociaż części inwentarza. Ogólnie jest tutaj dwanaście stanowisk. Jeszcze tutaj w tym przejściu naprzeciwko stodoły można byłoby zrobić trzynaste. Było kiedyś trzynaste stanowisko, ale no ja już z tego zrezygnuję. No i tam, jak widzicie, ten kanał jest dosyć płytki, tam już ruszt nie ma i tam byłby problem, trzeba byłoby albo to dużo myć, wypłukiwać, albo taczką wywozić, także chyba stamtąd zrezygnuję i tam nie będzie po prostu stało, czyli tak około dziesięciu jałóweczek świeżo zacielonych, tak do, do około dwóch miesięcy, te co potwierdzone mają cielność. Chcę tutaj wstawić tak dziesięć jałówek z tego względu, że ta grupa wiekowa ma najmniejsze wymagania, wystarczy, że siano kiszonki im dowiozę, mam trochę tych bel, resztę trochę siana, ewentualnie jakąś kostkę trawy wytnę i by było. Generalnie ten budynek jest dość fajny, bo jest ciepły na zimę, no może ciepły, wentylację ma, także tutaj wilgoci nie będzie problemu. Też jest w miarę jasny, ale największym problemem jest, proszę Was, odległość, bo od mojego gospodarstwa jest oddalony około siedmiu kilometrów, także troszeczkę drogi jest. No i tutaj najlepiej by to było w takim budynku głęboka ściółka, wybieranie, wjazd. Generalnie zmieściłaby się ładowarka, bo jest około dwa i pół metra do sufitu, także jeszcze jakiś belek zalać, także dwa czterdzieści spokojnie wystarczy na manitkę, żeby się tutaj wsunęła. No ale ta niestety nieszczęsna odległość sprawia, że No właśnie, że, że tutaj to się nie opłaca mi tutaj wykuwać ściany, kasować tego rusztu, stawiania przegród, bo to mija się po prostu z celem. Generalnie chodzi mi o to, aby na zimę, na przyszłą zimę już mam nadzieję, że coś konkretnego uda mi się ogarnąć i będę mógł po prostu u siebie już trzymać, ale do wiosny muszę gdzieś to troszeczkę uluźnić, przepchnąć, żeby było miejsce na te małe cielęta. Także jeszcze teraz jest problem, jak wiecie, z byczkami, bo już trzeba je troszeczkę dłużej trzymać, bo klient jest wybredny, wybrzydza, bo tego towaru jest na rynku, a kupujących mniej i też one sporo miejsca zajmują. Nie mam też bardzo gdzie tych budek iglo ustawiać, takiego fajnego miejsca na, na trzy budki. Znalazłem miejsce i trzy budki są, także to na chwilę, na lato sobie chwilowo, tymczasowo rozwiązałem problem. A teraz pozostaje tutaj takie trochę papudractwo. No i co? Na przyszły tydzień jest plan tutaj wysprzątać maty legowiskowe na nowo położyć, przykołkować, wybiałkować, wybielić to wapnem. No i generalnie co? Ruszta pozakładać i przywozić bydło. Tak, tak to wygląda. No jeszcze i tutaj te łańcuchy uwięzie trochę popoprawiać, wodę gdzieniegdzie, gdzie zobaczyć, gdzie tam cieknie, no to też trzeba będzie to poprawić. No i tak, także sobie trochę roboty narobiłem, no ale szkoda mi po prostu sprzedawać jałówek, szkoda mi kurczę tego, tego materiału genetycznego, bo jak trochę sobie uluźnię tam miejsca na jałówki zabiorę, to będę miał też miejsca więcej na krowy dojne, bo w stanowiskach powstawiam takie, no powiedzmy wszystkie zasuszone, w zasuszeniu, czekające na zasuszenie właśnie w tym okresie, żeby trochę mniej wartościowe pasze dawać, także taką grupę sobie stworzyć będę mógł. No i ewentualnie też mam taki komfort, że z tych stanowisk, jak, jak kiedy trzeba będzie, to mogę spokojnie e, zrobić taki myk, że będę wganiał na halę do, do udoju, także, także tam nie jest źle. A i jeszcze jest, co ciekawe, e, tam doprowadzone powietrze, także konwią też można doić, tak mam to rozwiązane, także, także trochę, trochę tak zrobię, e, z tego względu, że jest zima, jest trochę luźniej, jeśli chodzi o pracę, także można więcej czasu poświęcić w oborze, trochę o to zadbać. Przyjdzie lato, jałówki pójdą na pastwisko i też pracy z nimi nie będzie. No i myślę, że przez lato coś uda mi się zorganizować fajniejszego. No generalnie tutaj, no widzicie, taki budynek, stanowiska jak stanowiska. Tutaj drzwi są takie większe, dwa na dwa, okienka, tutaj takie małe wyjście, jeśli chodzi o czyszczenie, sprzątanie, wybieranie tego kitu. No i też okienko i tutaj wyjście na stodołę. Tak wygląda ten budynek.
Pracy tu wiele nie ma, myślę, że dzień i trochę i powinno tutaj coś przyjechać. Po dwóch dniach tutaj spędzonych, to na pewno coś, coś tutaj przyjedzie. O, tak jak widać tutaj języka w poidle nie ma. No trzeba będzie z tą wodą troszeczkę powalczyć, troszeczkę z matami. No i tutaj to wszystko uprzątnąć, wywieźć taczką, to nie jest wielkim problemem, czy też łyżkę podstawić od ładowacza. No gdzieniegdzie są takie luki, no wiadomo, to nie jest nowy budynek, już on pozostawiony po produkcji, także nikt tutaj jakoś tam uwagi mocno nie przykładał, więc trzeba będzie troszeczkę tutaj czasu poświęcić, żeby to doszykować. No i co? I taki właśnie jest myk, także e, będzie co nieco do nagrywania i do zobaczenia w kolejnych filmach tutaj z tej czy innej pracy.